Te drobne komplikacje, urocze te aberracje, każą podjąć akcję, bo wiem, że nadszedł czas, by mocno depnąć gaz i naprzód gnać i chytrze grać. Potrzebny nowy plan. W knowaniach różnych złych byłem mistrzem, każdy wie. Kocham wdzięk planów swych, lecz nie przewidziałem, że to tak zaskoczy mnie, choć wcale nie jest źle. Wystarczy mały krok, geniuszu mego mrok, by w końcu ta machina zła posłuszna mnie się stała. To gratka jest niemała. Zgładzę ptaki, a potem zoo i będzie moim miasto to. To wielki nowy mój plan, okrutnie podły mój plan. Najlepszy, najsłodszy jak miód wśród bzów, arcydzieło podłe, geniusza godne. Mam znów plan.